Siema, FootballManiak z tej strony. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się otwieraniem pięciu saszetek, ale jeszcze przed tym chcę Wam pokazać karty z pięciu saszetek otwartych przeze mnie ostatnio poza kamerą. No nie, nie nagrywałem ich po prostu, a trafiły mi się fajne karty. Najlepszą był chyba lewy Game Changer, także fajna była La Decima ze składem Realu i pozostałe takie oto karty. Specjalne oczywiście, bazówek nie pokazuję. Dobra. No i mam nadzieję, że trafimy dzisiaj jakieś karty z tej czołówki. Mam na myśli double albo choćby te Infetimenes, czy jak to się tam wymawia. O, o poszło. Ok. Mamy tak. Alvesa, Eriksona, Kościelnego, Rui Patricio, Master, y, logo Sportingu i Defensive Rock Pepe. Fajnie, nie było żadnej powtórki. Następna saszetka. Tak. Buffon, Wendell, Pedro, Gervinho, Lucas i Rising Star David Alaba. Tak jest dziwnie strasznie zrobiona ta karta. Widzicie, jest tak krzywo. No, trochę szkoda, no ale okej. Następne saszetki. Mamy tak. Y, Godin, Iniesta, Balotelli, o Super Master Ronaldo, y, logo Realu i Game Changer Kun Aguero. Świetnie, świetnie, świetnie. Mam już trzy Game Changery. To ja chyba myślę, że to niezły wynik jak na około dwadzieścia trzydzieści saszetek. Oho, już widzicie, co tutaj mamy. Też super. Mamy piłkę, jedną na pięćdziesiąt. Też super, super. Mamy jeszcze Olsena, Bonucciego, Najtika, Rakickiego i Siovasa. No i ostatnia saszetka. Fajnie, jakby się jeszcze trafiło coś mocnego. Jakiś dabelek albo coś. O, ale mocno. Tak. Lam, Gonzalez, Dzagojew, Florenzi, logo Liverpoolu i Rising Star Calum Chambers. Myślę, że pozytywny unboxing. Trafiliśmy dwie naprawdę fajne karty. No cóż, myślę, że Double Inventimenses, czy jak to się tam wymawia, yy, i legendy nadejdą yy, w niedługim czasie. No, jestem nawet zadowolony. Dzięki Wam za oglądanie. Cześć, FootballManiak.